Cześć, witam na kanale infouprawa. Już tylko godziny, no kilkadziesiąt, dzieli mnie od faktycznego nabycia domu z wielkim polem. Powiem wam tutaj od serca, zresztą zawsze tak staram się mówić. Polecam posłuchać do końca. Nie mogę przestać myśleć o tym moim nowym ranczu. No jestem ciekawy waszej reakcji. Czy będziecie tak jak ja zachwyceni? No wydaje mi się, że tak. Codziennie sobie myślę, wiecie, co już tam będę robił. Na pewno przypielęgnuję te około 100 krzaków borówki, bo tyle tam mniej więcej jest. Jakieś tam krzaki padły, ale większość rośnie. No i niedaleko będę chciał dosadzić swoje boróweczki i też jagody kamczackie. No zresztą na całym polu <laughs> będą setki drzew owocowych i krzewów owocowych. Setki różnych drzew i krzewów owocowych. Setki różnych kwiatów. Tysiące warzyw. No i też w swoim czasie zwierzęta, w tym kury. Ale to nie będzie też tak, że poletko dla zwierząt będzie małe, bo zwierzęta będą miały dużo miejsca, żeby sobie swobodnie chodziły. Moje życie na pewno się zmieni, no bo teraz to będzie tak, że wychodzę sobie z domu i od razu mam pole. I to gigantyczne, przynajmniej dla mnie. No to jest około 8500 metrów kwadratowych. Razem z tym, co mamy, no to będzie już prawie hektar. Cieszę się, że będę miał też studnię, bo to bardzo dużo mi da. No i kilka osób dziwiło się, że no dlaczego tak młody człowiek jak ja wyprowadza się z miasta na wieś, bo tak można to nazwać. No mam 34 lata, zmieniamy z Iwonką nasz ukochany Bytom na mniej zaludnione miejsce. I mi Bytom nie przeszkadzał, to jest moje ukochane miasto, ale zawsze ciągnęło mnie, wiecie, do gleby, do upraw, do takiego właśnie klimatu. Ogródki działkowe to taka właśnie tego namiastka. Nie miałem na początku, tutaj wam powiem tak, że nie miałem na początku znajomych, którzy by podzielali moją pasję. No teraz to oczywiście mam ich mnóstwo i to jest też piękne. Ja też nie mówię tak, wiecie, o swoich odczuciach, no akurat to teraz robię przed tak dużą publiką, ale ja ogólnie jestem bardziej taki, wiecie, skryty. No i dostawałem już wiadomości od przynajmniej kilku osób, które pisały, że no nikt nie podziela ich pasji. Pytają się, po co to komu? No przecież jedzenie można sobie kupić w sklepie, a tutaj nie o to chodzi. Już pomijam to, że własne jedzenie to jest zwykle smaczniejsze, zdrowsze, a uprawa daje satysfakcję, ale najbardziej mi chodzi o to, że żeby być szczęśliwym, żeby mieć radość z tego wszystkiego. Mi uprawy sprawiają szczęście, no jak wam też sprawiają, to po prostu róbcie, nie patrzcie w tym przypadku na innych. Ja pamiętam, jak z 10, 15, 20 lat temu mówiono mi, że zaraz mi co ukradną, to mi ukradną, no i po co to? Akurat takie były czasy, że kradli u nas. No i faktycznie, no kiedyś mi nawet kradli malutkie deseczki z drewnianego domku, nawet to mi kradli. Albo kiedyś przychodzę, mówię, coś mi tu no nie gra, a tu okazało się, że płota nie mam. No, z kradzieżami to sporo akurat mam historii, może je kiedyś właśnie opowiem na oddzielnym filmiku, jakbyście chcieli. No ale gdybym przez to zrezygnował, to nie byłbym teraz szczęśliwy właśnie z upraw. Ta moja pasja do upraw przetrwała do dnia dzisiejszego. Większa część mojego życia.
Ostatnio rozmawiałem z moim widzem, który finansowo jest ustawiony do końca życia. On tam ma około 50 lat, już nic nie musi w życiu robić. Problem w tym, że on jest smutny i samotny. No dopiero co zaczyna z uprawami, mam nadzieję, że no w nich, wiecie, takie szczęście będzie właśnie miał. No i ten filmik nie ma podsumowania, no tak sobie go nagrałem, ale powiem wam, że nawet jeżeli nie mamy pieniędzy, to możemy być szczęśliwi. Pieniądze są owszem do życia, czyli też w jakimś stopniu do szczęścia potrzebne, ale w życiu ważniejsze jest, by czerpać radość właśnie nawet z najmniejszych takich plusów, takich chwil, momentów. No i wiem, że jest to trudne, żeby zrozumiał to ktoś, kto jest teraz smutny. Zresztą ten filmik no nie jest w celu motywacji, no ja mam kanał ogrodniczy, ale tak się chciałem z wami podzielić moimi odczuciami, no już niewiele godzin do spełnienia tego mojego marzenia i tak mnie właśnie na sentymenty wzięło. Mały dom z wielkim polem. No a dalej kanał infouprawa zostanie taki sam, czyli krótko i na temat, zawsze to co myślę, to będę sobie mówił. No i dalej będą warzywa, owoce i też kwiaty. Już się nie mogę doczekać, aż to zobaczycie. No taki krótki filmik jak na mój kanał dziwny, ale sobie pomyślałem, że właśnie podzielę się moimi tymi emocjami, jak to wygląda tuż przed zakupem. Teraz większość oglądających to i tak wiecie, stali widzowie, za co wam dziękuję. I wiem, że też wielu z was czeka, żeby właśnie zobaczyć sobie nowe pole, jak ono wygląda. A <laughs> to jest takie, o. Jeszcze mam trochę takie, wiecie, nerwy, bo no nie dotarło jeszcze pismo ze zgodą, że mogę sobie kupić ten dom, a wysłali je w tamtym tygodniu, bo dzwoniłem właśnie do nich, że powiedzieli mi, że jest zgoda i że wysyłają. No ale właśnie myślę, że tak w okolicy środy, może czwartek to dojdzie. Oby tak było, bo ja już marzę o tym, żeby w czwartek być w domu z wielkim polem. Bierzemy z Iwonką leżaki <laughs> i wieczorem sobie siądziemy. No i chyba to na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i jak chcecie kupić moje książki o uprawie, to oczywiście was zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Swoją drogą zaskoczyliście mnie, no, bo mnóstwo teraz tych książek kupujecie. Bardzo mi miło. Będę miał na kilka rzeczy właśnie do domu. Dzięki i pozdrawiam.